I oni mówią, dobra, to weź się coś napij. Tego mówię, nie, słuchajcie, ja jutro rano mam robotę. A oni, no to z kim miałeś rozmowę? Mówię, z Panasewiczem. Oni, stary, to jak ty w ogóle chcesz trzeźwy przyjść? <laughs> To...
No tak. No.
Nie no, w ogóle jak, jak, jak dekalog weźmiesz na przykład, pierwsze, pierwsze tam, pierwsze tam jakby przykazanie w dekalogu, no to jest właśnie dokładnie, albo <laughs> dokładnie, wypierdalaj, jest, spłoniesz, y, diabeł cię na widły nadzieję i będzie naprawdę marnie, więc jakby, no, dokładnie.
To albo jesteś w naszej bandzie, albo wypierdalaj w cfelu. Byłeś kurwa potwornie dojeżdżany przez kurwa trzydziestu chłopa.
Tak. W nieskończoność.
<laughs> W nieskończoność. No i mówisz i patrzysz, kurwa, jak on fajnie ćwierka, jakim jest fajnym, zajebistym, latającym ptaszkiem, a potem się, a potem, a nagle patrzysz, kurwa, jak ten frajer podkrada pisklęta, kurwa, komuś innemu i odpierdala jakiś mega frajerski numer, a potem wysrywa się na własną rodzinę, leci gdzieś w piździec, nażreć się ziaren, kurwa, i okazuje się, że jest zwykłym takim samym pierdolonym lamusem jak wszyscy inni.
To chuja bullshitu na bani. Tak? I zatrzymujesz się, dopóki nie zaczniesz myśleć o czymś gównianym. O kurwa. O kurwa morda.
Ten miły, fajny ptaszek.
Grube, grube.
No, sympatyczną.
Eee, to jest jakiś proces godzenia się, nie?
Ale ja się nie godzę, ja uważam, że w ogóle godzenie się z czymkolwiek jest beznadziejne. To jest buddyzm.
Okej.
Ja gardzę buddyzmem.
A, a okej.
Ja nienawidzę buddyzmu. To jest religia godzenia się ze wszystkiego.
Okej, okej, <laughs> rozumiem.
Ja się nauczyłem od bu...
No, ale nie masz kurwa wyjścia.
Mam.
Co?
Kurwa, nie godzić się z tym, walczyć.
Okej.
E, a jest zainteresowanie ze strony dziewczyn całym tym waszym wydarzeniem?
Mm, wydarzeniem w sensie.
No, mówię przedsięwzięciem, no, kanałem YouTube, twoimi piosenkami, no, krótko, no, czy wysyłają ci cycki na Instagramie, no i krzyczą, lordzie, kurwa, no.
No, chciałem, żebyś sprecyzował, bo, bo wiesz.
Mi się wydaje, że najlepiej wszystkim wyszło to u Michaela Jacksona, kurwa. Jednak zrobił parę takich, kurwa, rzeczy, że chuj, i tak chce się tego słuchać, mimo iż lubił wylizywać odbyty małych chłopców, przynajmniej tak mówią w dokumencie.
O,
Ten, nie dziwi mnie to, ja lubię wylizywać odbyty dziewczyn ładnych, więc gdybym był pedofilem, to pewnie przeniósłbym to zainteresowanie w tym kierunku.
no to.
No, no na szczęście mi się to nie przydarzyło.
A to jest abstrakcyjne po prostu.
<laughs>
No, jak zobaczyłem, jak tam Lewandowski parę lat temu strzelił na przykład, wiesz, pięć bramek w dziewięć minut yy, i jest mem, wiesz, Pięć stuprocentowe sytuacji, nie? I jest mem Kwaśniewskiego, który trzyma kieliszeczek i tak mówi, pięć setek w dziewięć minut szanuję.
Mm.
<laughs> Wiesz, no to są dowcipne. Pięć setek w dziewięć minut szanuję.
Może się pochwalę, a może się trzeba chwalić. Kiedyś uratowałem chłopaka, wyciągnąłem go z wody, jak się topił, no nie? I słuchaj, powiem Ci, jaka myśl z tego została zbudowana. Okazało się, że to było wypierdolenie trudne. Ja myślałem, kurwa, że on jest mały, ja duży, że kurwa wezmę go pod ten... Słuchaj, mało, kurwa, nie umarłem w trakcie tego. Po prostu on mało mnie nie utopił. I na przykład dzisiaj, gdybym, jak ja, już to się działo, to ja jedyną myśl, jaką miałem, to miałem taką. Dzisiaj, kurwa, nie wypierdolę mojej mamie, kurwa, numeru, że kurwa umrę. Ten chuj może, kurwa, umrzeć, ale na pewno, kurwa, nie ja. I była po prostu taka sytuacja, że ja mu przypierdalałem w łeb, kurna, on spadał w dół, ja łapałem resztki powietrza i widziałem jego rękę i wyciągałem, podciągałem i, i płynąłem.
Tak, tak.
No czasami bywają takie sytuacje, że na przykład, wiesz co, gdzieś ktoś się powołuje na piosenki raperów i e, z jednej strony mówię, no kurwa, no nie będziesz się powoływał na e, filmy Arnolda Schwarzeneggera, Arnoldowi Schwarzeneggerowi, e, no a z drugiej strony też oni mówią, że to wszystko jest takie prawdziwe, więc kurwa oni przekonują do tego, że z jednej strony, że to jest prawdziwe, a z drugiej strony nie zawsze ta prawdziwość wychodzi na dobre. Dobra, to jakaś była myśl, kurwa, z dupy. E, e, I używasz też dużo słów, które słyszałem, ale nie pamiętam, co one znaczą. E, <laughs> e, tego, e, dzieciaka Big Pana.
Aha.
E, zapomniałem, jak on się nazywa. Baby Pan. E, I on nie rapuje jako Big Pan. E, bo nie, niezłym freestyle'owcem jest w ogóle. I kurwa... I spoko, no niestety, moim zdaniem, no nie ma geniuszu ojca, bo e, pan kurwa miał takie, te, kurwa, takie najebanie tych rymów, że to było nowe, oryginalne i kurna i tak.
Ja tutaj, tutaj. Ja tu mieszkałam.
Halo! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Kolega jest.
Tu mieszkała Margaret! <laughs>